Hej wszystkim, z tej strony ja, Krzysiek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I słuchajcie, w dzisiejszym odcinku dołączamy na mój, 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 ej, czekajcie, to nie ten. Przepraszam, nie ten serwer. W dzisiejszym odcinku wbijamy na mój serwer. Eee, znowu nie ten. Się zawsze mylą te głupie serwery. Uff. Mogę grać jak chcesz. Nie wiem, o co chodzi. Dobra. Mm. Yy, wbijamy na taki serwer. Ten serwer. Na mój prywatny serwer. I nie wiem, gdzie to jestem. Tutaj idziemy spać. Jeszcze nie idziemy spać. Jesteśmy. Niestety nie mam żadnej zbrojki. Co się odwali? Czekaj, nie. Czy ja umarłam? Co? Pana moje eku. Co? Okej. Całe moje eku było rozsypane. Tak mojego super rozsypane. A no przecież ja zostawiłem. Co to jest? Nie zostawiłem. To ja powbijamy sobie troszkę levela. No bo um, chcieć mój dwunasty level. Level. Poszedł. Siódemka. Poszedł. Dwunastka musi być. A co się z nich eksport zdobywa? Okej, idziemy. Ulepszyłem domek, bo on kiedyś był z drewna. A teraz jest ogólnie taki cały epicki. Idzie? Tu, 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 epic, epic, epic. Cały w ekipach, ekipkach. Ek, em, ekip, epicki. Sorki, ale mi się język plączy, bo dopiero dostałem. Jest godzina trzynasta siedem. Nie. Pewnie jak wy to oglądacie, to już jest jakaś czternasta dwadzieścia pięć. <laughs> Nie jest wcale to śmieszne. Ale jak ktoś to oglądał o takiej godzinie, To radzę wiedzieć, że się nie zostawia graczy na polu testowym. No dobra. To, czemu ja się wracam w ogóle? Tam był spawn. Jak się wystraszyłam, że to jest jakiś zabity kolorowy Steve. Ty szmatą. Się wystraszyłem. A, a. A. Dobra, wchodzimy tak pod wodę. Okej, no to płyniemy. To nie, że nie ma kreatywy. Co, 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 no to lecimy. Tutaj chciałem. Tutaj właśnie chciałem tylko dlatego, że pierwsze to jest tak fajnie. A po drugie tutaj jest dużo mobów do zabijania. Tam to jakieś to jest jedyne to ręką po zabijaniu. Co, z pięciu ludzi? Aaaa. Jeżeli już Dawid to ogląda, znaczy mój kolega, a jak Dawid to ogląda, no to wiesz, że nie mogę na- odpisać do tego, bo pamiętacie, że jak wbijałem, Dawid do mnie napisał, yy, no, bo nagrywam właśnie um, ten i co to było w samym menu? To są takie lagi. A, to. To moje mecze. Głupi dźwięk. Głupi dźwięk. Ale, ale mi tak... Okej. Dobra, no ale... Gdzie ja już polazłem? Czemu tam jest dużo kamienia? Dlatego będę iść. Czy nie idziemy spać? Idziemy spać. Co jest? Jeszcze nie idziemy spać. Nie idziemy jeszcze spać. Tak więc tutaj idziemy. Jeżeli ten film będzie miał tysiąc łapek, to nagram wam epicką piosenkę. Nawet jeżeli wbiję tysiąc. Jeżeli chcecie taką piosenkę, to tutaj wbicie trzy tysiące łapek w górę, a ja się z wami żegnam. Na razie i hej. Nara. A właśnie takie ogłoszenie parafialne jest nowego. To jest serwer prywatny Olisia i